Staliście kiedyś przed dylematem, jak zabezpieczyć dom i posesję przed nieproszonymi gośćmi? Czasy się zmieniają i trzeba samemu zadbać o własne bezpieczeństwo. Tabliczka z napisem dom obserwowany przez sąsiadów już raczej nie wystarczy. Lepiej postawić na monitoring. Tylko jaki? Oto jest pytanie. Mówcie co chcecie, ale ja osobiście chyba najbardziej lubię ten bezprzewodowy. Jest stosunkowo mały, jest skuteczny i w zasadzie bezproblemowy. Nie trzeba kombinować z kablami, myśleć o tym, jak zapewnić kamerom odpowiednie zasilanie, ani też, co chyba najbardziej deprymujące, wiercić dziur w domu. Bezprzewodowe kamery z wbudowanym akumulatorem po wcześniejszym podładowaniu i skonfigurowaniu wieszamy gdzieś w zasięgu naszej sieci Wi-Fi i już po kłopocie. Wszystko śmiga, można zająć się swoimi sprawami. Oczywiście do czasu. Ten system też ma bowiem swoje wady. Największa? Co jakiś czas trzeba kamery zdjąć, by podładować akumulatory. Myślicie pewnie nic prostszego. No to spróbujcie powiesić kamerkę na czterech metrach, a potem co trzy cztery miesiące wspinać się na drabinę, by na parę godzin ją zdjąć, podładować, a potem powiesić ponownie. Uciążliwe to mało powiedziane, ale spokojnie, mamy na to remedium. Oto kamerka Imilab E C cztery z dedykowanym jej odbiornikiem oraz przeznaczony dlań panel solarny. Ten ostatni jest niby opcjonalny, ale prawda jest taka, że właśnie on jest tutaj prawdziwym game changerem. Imilab E C cztery posiada bowiem akumulator, który przy pełnym naładowaniu starcza na około sto dni ciągłego używania, ale ze wsparciem tego oto niewielkiego urządzenia możemy właściwie zapomnieć o zasilaniu, bo nawet przy nieco bardziej pochmurnej pogodzie wskaźnik naładowania baterii dość szybko powraca do nominalnych stu procent. W zasadzie podczas moich testów ani razu nie zdarzyło się, żeby wieczorem po całym dniu czuwania i zarejestrowania nawet i trzydziestu zdarzeń wydajność akumulatora spadła poniżej dziewięćdziesięciu procent. Oczywiście trzeba wcześniej zadbać o właściwe umiejscowienie panelu, najlepiej w dobrze nasłonecznionym miejscu, pamiętając o konieczności podłączenia go do kamery dołączonym do zestawu przewodem. Czemu akurat nim? Bo jego końcówka została tak dopasowana, by szczelnie wypełniać gniazdo w kamerze, zabezpieczając się tym samym przed ewentualnym deszczem czy śniegiem. Zapewne lekko zdziwi Was wybór miejsca na montaż kamerki. Postanowiłem jednak podejść do tego nieco inaczej niż dotychczas, skupiając się na przydomowym ogrodzie, także z uwagi na moje dwa psy, które ostatnio przestały pałać do siebie miłością. Chciałem mieć pełną kontrolę nad tym, co dzieje się na dworze. Czy mi się to udało? Cóż, trzeba pamiętać, że choć kamerka widzi sporo, to jednak jej efektywny zasięg, to jest taki, w którym jest w stanie wykryć ruch, jest dużo mniejszy. W moim przypadku było to jakieś pięć sześć metrów. Producent podaje co prawda, że może on sięgać nawet i dziesięć metrów po linii prostej, ale chodzi tu raczej o idealne warunki w otwartej przestrzeni, a moja, jak widzicie, taka nie była. W przypadku bezprzewodowego monitoringu działającego po Wi-Fi lepiej też pamiętać o zasięgu naszej sieci. Gdy nie ma sygnału, to klops. Trzeba szukać innego miejsca. Czemu o tym wspominam? Bo Imilab E C cztery już w trakcie początkowej konfiguracji poprzez aplikację mobilną Imilab Home wykonuje test zasięgu, sugerując ewentualną zmianę lokalizacji w przypadku słabego wyniku. I ja właśnie taki miałem, przynajmniej początkowo. Miejsce, które wybrałem do montażu, Oddalone było od budynku jakieś piętnaście metrów. Niestety dało ono właśnie taki wynik. I tu pojawia się kwestia odbiornika koncentratora, czyli owego niewielkiego urządzonka, które spełnia rolę Smart Huba. Oto ono. Po podłączeniu do naszego routera maleństwo to pozwala połączyć w jeden system kilka kamer. Posiada też slot na kartę microSD, na której zapisywane są nasze filmy. W razie kradzieży czy uszkodzenia kamery wciąż mamy zatem dostęp do zarejestrowanych zdarzeń. Oczywiście możemy zdecydować się również na zapisywanie nagrań w chmurze, choć trzeba pamiętać, że ta opcja poza trzymiesięcznym darmowym okresem próbnym jest dodatkowo płatna. No dobrze, ale powiedziałem przed momentem, że test zasięgu początkowo wyszedł mi kiepsko. Co więc zrobiłem, żeby go poprawić? Cóż, wystarczyło zmienić delikatne położenie bramki odbiornika na parapecie i podnieść rolety. Tak, tak, nawet takie drobnostki mają wpływ na propagację sygnału. U mnie od razu zmienił się na dobry. Co jeszcze warto wiedzieć o Imilab E C cztery? A choćby to, że kamerka ta nagrywa obraz w rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, a kąt widzenia wynosi tu całkiem niezłe sto pięćdziesiąt stopni. Do tego jeszcze w opcjach aplikacji mobilnej możemy włączyć tryb szerokiego zakresu dynamicznego W D R, który poprawia jakość filmów, wyciągając więcej szczegółów z przyciemnionych i prześwietlonych miejsc. A przynajmniej tak w założeniach miało to wyglądać, bo w praktyce bywa z tym różnie, jak zresztą możecie się przekonać na prezentowanych właśnie filmach. Oczywiście, jak przystało na nowoczesny bezprzewodowy monitoring, nie mogło tu również zabraknąć czujnika podczerwieni odpowiedzialnego za wychwytywanie ruchu. Jest też mikrofon i głośnik, które pozwalają na dwustronną komunikację, a także lampa doświetlająca, z pomocą której można aktywować kolorowy tryb nocny zamiast zwykłej noktowizji czarno-białej. Sami ocencie różnicę. A jak z alarmami o wykryciu ruchu? Co prawda powiadomienia na telefon przychodzą z lekkim opóźnieniem, ale fałszywe ostrzeżenia niemal się nie zdarzają. To spory plus. Jak widzicie na prezentowanych ujęciach w zasięgu kamery znajdowały się gałęzie drzew i krzewy. Mimo to ich ruchy na wietrze, czasami nawet bardzo silnym, nie wzbudzały alarmów, podobnie zresztą jak przelatujące obok czy drepczące po trawie ptaki. Ba, nawet moim psom zdarzało się to bardzo rzadko, choć oczywiście gdy znalazły się bardzo blisko, kamera dawała mi o tym znać. Oczywiście w Imilab E C cztery nie mogło też zabraknąć opcji alarmu dźwiękowego po wykryciu potencjalnego intruza. Co ciekawe jednak, sama kamera głośnego dźwięku wówczas nie wydaje. Co innego znajdująca się w naszym domu baza. Oj tak, ona to potrafi postawić domowników na nogi. I słusznie, bo skoro potencjalny intruz nie wystraszył się takiego ostrzeżenia, to ewentualny ruch w domu powinien go spłoszyć. Warto w tym miejscu jeszcze dodać, że oprócz możliwości wyłączenia takiego alarmu z poziomu aplikacji, możemy wykorzystać do tego specjalny przycisk umieszczony na koncentratorze. Dlaczego tak? Ano, by móc szybko uciszyć urządzenie i nie pobudzić reszty domowników. Sprytne. I za to kolejny plusik. Muszę przyznać, że bezprzewodowy Imilab E C cztery sprawił mi całkiem miłą niespodziankę i nie chodzi tu tylko o niezłą jakość oferowanych nagrań czy skuteczność wykrywania potencjalnych intruzów. Kamerka ta wisi tu już od ponad miesiąca i wciąż wskaźnik naładowania akumulatora pokazuje mi sto procent. Co tu dużo gadać.
Panel solarny robi tu absolutnie fenomenalną robotę, eliminując największą bolączkę bezprzewodowych kamer do monitoringu zewnętrznego, czyli konieczność ich ładowania co dwa trzy miesiące. Oczywiście w miesiącach jesienno-zimowych, gdy efektywność fotowoltaiki zazwyczaj spada, to się może zmienić, ale sądząc po dotychczasowych doświadczeniach z tym zestawem, i tu może on pozytywnie zaskoczyć. Nie oznacza to automatycznie, że IMILAB E C cztery jest pozbawiony wad. Minusem tego rozwiązania jest choćby średnio intuicyjna aplikacja, której przydałby się spory lifting. Widać też mocny nacisk na płatną chmurę, bo ile jej nie aktywujemy, dostęp do nagrań na karcie microSD wymaga przeklikania się przez kilka ekranów aplikacji. Sporo może się jeszcze jednak zmienić. Jeśli więc wciąż rozglądasz się za skutecznym monitoringiem, który pozwoliłby Ci spać nieco spokojniej w nocy, a jednocześnie był bajecznie prosty w montażu, to IMILAB E C cztery jest warte rozważenia, tylko koniecznie z panelem solarnym.